Hejo, hejo, z tej strony Gingerowa, a na waszych ekranach zielona osada, czyli nasze simowe wyzwanie. Ja wpadłam się tylko z wami przywitać, dlatego że w dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Jest to odcinek scenkowy, dlatego że w obliczu całej tej tragedii i w obliczu wszystkich wydarzeń, które dzieją się teraz w osadzie, nie wyobrażam sobie prowadzić normalnego odcinka z normalną rozgrywką. Wydaje mi się, że wyglądałoby to źle i byłoby nie na miejscu. I wydaje mi się, że nasza rodzinka Greenwood potrzebuje teraz czasu i odpoczynku i po prostu każdy normalny odcinek wyglądałby po prostu niefajnie.
A poza tym chciałabym też troszeczkę odnieść się do tych scenek, które widzieliście dzisiaj i widzieliście też w poprzednim odcinku, bo wiem, że niektórzy z Was lubią też czasami posłuchać sobie trochę moich takich krótkich wyjaśnień na temat tych scenek. W poprzednim odcinku na zakończenie Felix spotkał się z Syriuszem, no i mieli taką swoją męską, braterską rozmowę. I już wtedy Felix dawał do zrozumienia Syriuszowi, że jego miłość z Amają nie wygląda do końca tak, jakby on sobie tego życzył, jakby sobie marzył. Bo no, Felix miał jak dotąd do czynienia z samymi pięknymi miłościami, bo przecież miłość Richarda i Wiktorii jest piękna, tak samo miłość Luny i Nikolasa, Syriusza i Ariany również. Dlatego on był otoczony takimi bardzo pozytywnymi związkami i, i marzył, no jak to on, romantyk, marzył o tym, że też spotka Simkę, z którą będzie miał taki właśnie szczęśliwy związek. A Amaja mu tego nie dała, nie odwzajemniała jego zainteresowania i zresztą przyznała się teraz, już wiecie, do tego, że, no, że ona tak chciała, że ona wcale nie zamierzała związać się z Felixem na stałe. To nie jest dobra Simka tak do końca. Ona ma jakieś tam swoje dobre cechy, no bo w każdym czai się jakieś tam dobro, ale no niestety u Amai dominuje jednak zło, wyrachowanie, no i taki troszeczkę egoizm. Ona chciała po prostu Feliksa wykorzystać. Po prostu mm, spodobał jej się to, spodobało jej się to, że on jest taki, wiecie, niewinny, taki romantyk, e, muzyczna dusza, no i po prostu ją to ujęło i tyle. I tyle tak naprawdę, nic więcej tutaj nasza Amaja nie chciała od Feliksa, no a Felix był zaangażowany, bardzo zaangażowany. No i kiedy właśnie był w tym parku, wtedy zagapił się, po prostu się zagapił i spadł z klifu. No uderzył się tak nieszczęście, nieszczęśnie, że może obrażenia nie były jakieś duże, no ale niestety skończyło się to śmiercią. Zdarzają się takie wypadki, że ktoś po prostu uderzy się tylko w głowę i nic więcej mu się nie zdarzy i po prostu niestety umiera. Trzeba uważać na siebie bardzo, no i niestety właśnie Felix nie jest, nie był nigdy rozważny. Felix, tak jak mówię, był romantykiem, on chodził z głową w chmurach, więc nie jest to nic dziwnego i to nawet szczerze mówiąc, no, do niego pasuje, żeby właśnie się zamyślić i doprowadzić do jakiejś głupoty. Felix cały czas krążył myślami gdzieś tam, gdzieś tam w powietrzu i gdzieś tam tworzył nowe ballady, nowe, nowe wiersze i po prostu się zamyślił i spadł. No, oczywiście jest to ogromny cios dla naszej rodziny, bo no jest to rodzina zgrana i duża i no nikt się tego nie spodziewał. Oczywistym jest raczej, że każdy spodziewał się, że no Wiktoria i Richard dożyją starości, no i to oni będą pierwszymi simami, którzy odejdą z osady, no bo raczej żaden z rodziców nie spodziewa się tego, że jego dziecko zginie i umrze wcześniej niż, niż rodzic, dlatego to jest ogromny cios, plus jeszcze do tego właśnie wiemy, jak Nasze rodzeństwo osadowe jest ze sobą zgrane i tak dalej, i tak dalej, także tutaj nasza rodzinka na pewno bardzo cierpi. No i właśnie podjęła decyzję o tym, żeby wykorzystać Amaję, żeby ona przywróciła do życia, powiedzmy przywróciła do życia, no bo bycie wampirem nie jest tak do końca życiem, przywróciła do życia Feliksa. No jak też widzieliście, pojawiła się pierwsza kłótnia w osadzie, taka bardziej poważna, między simkami, bo wcześniej mieliśmy kryzys dawno, dawno temu Syriusza z Richardem, a teraz pierwsza kłótnia Gai z Ginny z Wiktorią. No, Wiktoria miała pretensje, zresztą Wiktoria wpadła w panikę, w szok, bo przecież to był jej syn i tutaj no każda matka raczej bardzo ciężko by przeżyła takie zdarzenie, dlatego Wiktoria troszeczkę straciła panowanie nad sobą. No i Amaja e, przejdzie razem z Feliksem przemianę. Mm, no i tutaj pojawia się pytanie, czy to dobrze. Czy to dobrze i czy Felix będzie z tego zadowolony? E, tego wszystkiego dowiecie się w kolejnym odcinku. Jak już też wiecie, Wiktoria i Richard mają pewne wątpliwości, czy dobrze postąpili, czy tutaj nie jest to zbyt egoistyczne z ich strony, no bo mm, śmierć jest teoretycznie rzeczą nieodwracalną, no i jest w naszym prawdziwym świecie rzeczą nieodwracalną. Tutaj mamy do czynienia z wampiryzmem, mm, który no jest troszeczkę elementem fantasy w tej serii, ale no wydaje mi się, że, że pasuje i że okej, i że jest fajnie, fajnie to, to wychodzi, jeśli mogę powiedzieć w ogóle, że coś wychodzi fajnie w obliczu śmierci jednego z moich simów, ale no wiecie, co mam na myśli. I no zobaczymy, przekonamy się w kolejnym odcinku, czy to była dobra decyzja, dlatego że w kolejnym odcinku Felix przejdzie przemianę, no i poznamy jego, jego zdanie i jego podejście. No i też pojawia się pytanie, co dalej z jego miłością do Amai. Czy ona przetrwa, czy będzie wyglądała tak samo jak przed przemianą. Co w ogóle na to wszystko Amaja, bo ona zakochała się, poniekąd zauroczyła się w człowieku, a tutaj z Feliksa stanie się wampir. No i wydaje mi się, że jest to dość ciekawa historia i mam nadzieję, że się Wam spodoba. I musicie czekać do kolejnego odcinka. Ode mnie to by było już wszystko. I mimo wszystko powiem tak samo jak zawsze, że mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych odcinkach. Pa, pa!